W mrocznej uliczce Warszawy, gdzie cienie tańczyły w blasku latarni, stała mała knajpka Stek i Chwyt. Właścicielka, pani Krystyna, była znana z tego, że potrafiła wyczarować niezapomniane steki, a jej talenty kulinarne przyciągały nie tylko głodomorów, ale także tajemniczych gości. Pewnej nocy do lokalu wszedł mężczyzna w skórzanej kurtce z oczami skrywającymi tajemnicę. Zamówił stek, ale nie byle jaki. Chciał ten najbardziej wyjątkowy, który jej się zdarzył. Krystyna przygotowała go z pasją, dodając szczyptę sekretnych przypraw. Gdy mężczyzna spróbował kawałek, jego oczy zabłysły. To jest to, czego szukałem całe życie, wykrzyknął. Okazało się, że był poszukiwaczem smaków i legendarnych potraw. Krystyna, zaintrygowana, postanowiła pokazać mu swoje przepisy w zamian za opowieści o kulinarnych podróżach. Tak zaczęła się ich niezwykła przyjaźń, oparta na miłości do jedzenia i odkrywaniu tajemnic smaków.